Przekraczam kolejną granicę, tym razem z Malezją. Już dawno nie przekraczałem granicy pieszo. Ostatni raz z Chin do Hongkongu, parę miesięcy temu. A tutaj jestem z Hanią, z, z portalu randkowego Autostopowicze na Facebooku.
I nie opuszczę go aż do Kuala Lumpur.
Tak jest. Będziemy kilka dni razem podróżować, fajnie. A to jest mój nocleg na kolejne dwa dni. Raj, po prostu raj. Tu się rzeczy suszą. A tu rajska plaża. <laughs> Ależ dzień, słuchajcie, Jezus, chyba jedny z najwspanialszych w moim całym życiu. Pływałem z żółwiami, dotykałem ich, nurkowałem z nimi na tej pięknej plaży, w tym raju. Niesamowite. Fuh. Ale jestem szczęśliwy, ja cię kręcę. Coś pięknego.
Witam Was z Kuala Lumpur, z jaskini Batu. Jest to miejsce kultu hinduskiego. Zobaczcie sami, jak to pięknie wygląda. Widzieliście, jak wyglądają wieże Petronas w dzień, to teraz zobaczcie, jak wyglądają w nocy.